Po wielu latach przekonywania Rada Angiris nareszcie zgodziła się wysłać mnie na poszukiwania Maltaela. Nie zawiodę, gdyż Królestwo Niebios wielce potrzebuje obecności mego mistrza. Z uwagi na rosnącą fascynację Maltaela ludzkością, Tyrael poradził, bym moje poszukiwania rozpoczął w sanktuarium.
Wiedziałaś? Skąd?
Jestem Miriam, wieszczka ludu Wecini. Przewidziałam nasze spotkanie, ale nie tę grozę. Przybyłam, żeby ci pomóc. Został jeszcze jeden tygiel. Zniszcz go, a służebnice nie będą już mogły stworzyć kolejnych. Nie mamy czasu do stracenia. Musimy szybko ruszać w drogę.
Nefalemie.
Maltael obserwuje cię.
Powinnaś udać się do enklawy ocalałych. Tu nie jest bezpiecznie.
Bzdura. Obronisz mnie. A potem, co te stwory zrobiły z ludźmi. Dość rzec, że muszę zobaczyć, jak niszczysz ostatni tygiel dusz. Jeśli mam jeszcze kiedyś spokojnie zasnąć.
W jaskiniach za zachodnią Marchią napotkałem niezwykle uciążliwy gatunek nietoperza. Razem z moimi towarzyszami schroniliśmy się tam z zamiarem uporządkowania moich licznych zapisków, kiedy nagle zjawiły się te nędzne stworzenia i porwały kilka z moich zwojów na strzępy. Doprawdy, bez tej wiedzy świat będzie uboższym miejscem.
Widzę, że obwiniasz się za to, co spotkało Leę.
Co wiesz o Lei?
Widzę zarówno przeszłość, jak i przyszłość. Nie możesz pozwolić, by cię to pogrążyło.
Gotujmy się na długą walkę!
Skąd ta ponura mina? Masz wiele powodów do radości.
Nie ma się z czego cieszyć.
Nauczyłam się, że w ciężkich sytuacjach lepiej się śmiać niż rozpaczać. Być może pojmiesz to, kiedy stracisz tyle, co ja.
Niosę zbyt wiele. Powiedz, czy twoje wizje pokazują koniec tej masakry?
Oczywiście, że tak. A ty będziesz żyć długo i szczęśliwie.
Dlaczego ci nie wierzę?
Bo nie mówiłam całkowitej prawdy. A poza tym ty nawet nie wierzysz w swoje szczęście. Cudownie wreszcie cię spotkać, choć jesteś chudszy niż w moich wizjach. Nie dbasz o siebie. Zawsze na pierwszym miejscu stawiasz ratowanie świata, prawda?
Tak właśnie powinno być, moja pani.
Nie uniosę nic więcej. Pojednaj się z bogami, byle szybko. Niosę za dużo. Nie uniosę nic więcej.
Anioł śmierci powinien raczej okazać szacunek zmarłym.
Niosę zbyt wiele.
Prawda zawsze zwycięża!
Cóż to za niezwykli wrogowie?
To mi się podoba.
Wędrowny bohaterze! Przybywasz w samą porę. Ochraniaj mnie, jak będę zbierać resztę skarbów. Podzielimy się, dobra? Wygląda obiecująco. Stań na czatach. Jak mnie co zeżre, to będzie twoja wina.
Nie, nic.
Nie, nic. O nie, już po mnie.
Czuję, że to będzie to.
Niosę za dużo.
Dzięki za ochronę. Oto twoja działka. Ja ruszam ku najbliższej opuszczonej gospodzie.
Zwątpienie w zakon nie ugasiło twego pragnienia walki.
Jesteś wielkim artystą, gdy idzie o niszczenie sługusów śmierci. Mną się nie przejmuj, zaczekam tu sobie.
Mądra decyzja. Nie pozwolimy.
Za krucjatę! Cierpliwości. Masz już dość? Jeszcze nie teraz. Za krucjatę! Niosę zbyt wiele.
Co to za dźwięk?
To Urzael.
Kim jest Urzael?
Anioł, który dowodzi siłami Maltaela w mieście. Chyba udało ci się go rozgniewać.
Dobrze, chodźmy do enklawy. Muszę sprawdzić, czy Tyrael poczynił jakieś postępy.